Nauczanie domowe, szesnastego stycznia. Ewangelia według świętego Marka, rozdział drugi, wersety od trzynastego do siedemnastego. Jezus wyszedł znowu nad jezioro. Cały lud przychodził do niego, a on go nauczał. A przechodząc ujrzał Lewiego, syna Alfeusza, siedzącego na komorze celnej i rzekł do niego: pójdź za mną. Ten wstał i poszedł za nim. Gdy Jezus siedział w jego domu przy stole, wielu celników i grzeszników siedziało razem z Jezusem i jego uczniami. Wielu bowiem było tych, którzy szli za nim. Niektórzy uczeni w piśmie spośród faryzeuszów, widząc, że je z grzesznikami i celnikami, mówili do jego uczniów: czemu on je i pije z celnikami i grzesznikami? Jezus, usłyszawszy to, rzekł do nich: nie potrzebują lekarza zdrowi, lecz ci, którzy się źle mają. Nie przyszedłem, aby powołać sprawiedliwych, ale grzeszników. Fragment mówi o tym, że Jezus naucza lud nad jeziorem. Osoby, które były w jakiś sposób pociągnięte, zafascynowane czy chętne w słuchaniu Jezusa. I to jest pierwsza część. Ale w drugiej części Jezus, przechodząc, ujrzał kogoś, kto nie chciał słuchać, kogoś, kto nie był wprost zainteresowany tym, jak Jezus naucza. Był to Lewi. I właśnie do niego jest skierowane słowo Jezusa. Do niego Jezus kieruje teraz wezwanie i zaproszenie. Wzywa go, aby naśladował Jezusa. Powołuje celnika. Nie łudźmy się, no nie byli to najuczciwsi w świecie ludzie. Zatem w to środowisko jest posłane słowo dobrej nowiny. Dalej widzimy, że właśnie do tego domu wchodzi Jezus, do domu grzesznika i wokół zasiadają do stołu inni jego koledzy, wprost mówiąc złodzieje, nieuczciwi, malwersujący dobra, kombinujący, załatwiający coś na lewo. Jezus siada pośród, brzydko mówiąc, bandy złodziei. I dlatego to była taka niezrozumiała dla faryzeuszów sytuacja. Jak ktoś, kto chce uchodzić za sprawiedliwego, czystego, zewnętrznie i wewnętrznie nauczyciela, może przebywać w takim środowisku, wśród takich ludzi. I tutaj Jezus ujawnia cel Bożego działania. Jezus przyszedł powołać grzeszników.
To jest coś, co jest misją Jezusa, tego, który wyszedł z Jordanu, ochrzczony, idzie do tych, którzy są właśnie w najgorszej sytuacji, bo potrzebują oczyszczenia, potrzebują uwolnienia, potrzebują tej dobrej nowiny, żeby ich życie się zmieniło. W tej Ewangelii przedstawione jest w pigułce coś, co nazywamy wyjściem do świata, ewangelizacją. Każdy ochrzczony jest zaproszony do tego, wezwany do tego, aby nie tylko pozostał w tej wspólnocie, która chce słuchać Jezusa, chce iść za Jezusem, jest zainteresowana Jego słowami, ale wychodzi na zewnątrz i po drodze powołuje, po drodze głosi dobrą nowinę, zasiada wśród tych, którzy się źle mają. Zaprasza grzeszników do tego, żeby doświadczyli, przeżyli i poszli za słowem, które jest ich nadzieją, dobrą nowiną dla tego środowiska. Zatem, jeżeli jesteś ochrzczony, zostałeś powołany do tego, aby nieść dobrą nowinę, aby wchodzić w te środowiska, które nie są sprawiedliwe, nie są najlepsze, najuczciwsze, najpobożniejsze, ale właśnie w tych potrzebujących, w tych zamieszanych i w tych podejrzanych sytuacjach, okolicznościach i światach ma wybrzmieć dobra nowina. Ty jako ochrzczony jesteś do tego powołany. Nie masz zatrzymywać tej dobrej nowiny dla siebie, masz się nią dzielić. To jest wezwanie dla ochrzczonego, wezwanie do ewangelizacji. I nikt z nas nie może powiedzieć, to mnie nie dotyczy. Jezus pokazuje wyraźnie w tej sytuacji, ale również w całej dalszej działalności, że po to powołuje uczniów, żeby byli posłani. Po to kształtuje i formuje apostołów, aby byli właśnie tymi zwiastunami dobrej nowiny. I tak jest w Kościele. Gdyby Kościół zapomniał o tym, zapomni o swej głównej misji. Misji ochrzczonych, którzy wychodzą do świata z dobrą nowiną. Niech Ci błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty.